Czasami przychodzą takie dni, gdy czuję, że potrzebuję wytchnienia, odpoczynku, odcięcia się od różnych bodźców. Myślę, że chyba w życiu każdego człowieka od czasu do czasu pojawiają się właśnie takie momenty. Jeśli mam możliwość, to w takim czasie staram się zafundować sobie proste przyjemności i spędzić chociaż jeden dzień lub kilka godzin w trybie totalnego odpoczynku. Często robię też sobie wtedy domowe spa i korzystając z prostych sposobów serwuję sobie małe przyjemności. Gdy mam taką możliwość, wybieram się na łąkę, by poobcować z naturą i przy okazji zebrać kwiaty, które następnie użyję podczas mojej relaksującej kąpieli. Jeśli z kolei nie jestem w stanie zebrać kwiatów, korzystam z suszonych ziół, które posiadam już w kuchennej szafce. Najczęściej wybieram rumianek i gojnik. W aktualnym mieszkaniu nie posiadam wanny, więc w zamian za kąpiel całego ciała przygotowuję sobie kąpiel dla dłoni lub stóp. Do takiej kąpieli oprócz ziół dodaję jeszcze olejek eteryczny lub sól. Jeśli potrzebuję silnego nawilżenia dla dłoni, to robię z kolei kąpiel w żelu z siemienia lnianego. Aby stworzyć relaksujący nastrój, zapalam na przykład kadzidełko, świeczki sojowe lub lampę solną. Podczas kąpieli słucham relaksującej muzyki, na przykład koncertów na misach i gongach. To bardzo mnie wycisza i uspokaja.
Po zakończeniu kąpieli masuję wybraną część ciała. Do masażu używam olejku o relaksującym zapachu. Można użyć też zwykłego oleju z kuchennej szafki i dodać do niego krople ulubionego olejku eterycznego. Dziś miałam ochotę na masaż dłoni. Taki masaż często wykonuję intuicyjnie, wybierając taki ruch i nacisk, który jest dla mnie najprzyjemniejszy w danym momencie. Następnie serwuję relaks moim plecom, korzystając z maty do akupresury. Taka piętnastominutowa sesja na macie niesamowicie mnie rozluźnia i sprawia, że ból pleców w widoczny sposób się zmniejsza lub znika całkowicie. Tę chwilę wykorzystuję także na wyciszającą medytację i skupienie się na moim oddechu. Następnie przenoszę się do łazienki, by zrobić peeling twarzy. Tym razem skorzystałam z gotowego peelingu enzymatycznego, ale bardzo lubię też mój własny przepis na peeling z kuchennej szafki. Jeśli nie znacie jeszcze tego przepisu, to zachęcam do zajrzenia do filmiku. Peeling pozostawiam na twarzy na około pięć minut. Ten czas wykorzystuję na delikatny masaż twarzy przy użyciu palców. Nie potrzebujemy różnych akcesoriów do masażu twarzy, nasze dłonie naprawdę dobrze sobie z tym poradzą.
Cały mój relaksujący rytuał zwieńcza chwila z własnoręcznie skomponowanym naparem z ziół. Tym razem połączyłam ze sobą dziką różę, goździk, liść maliny i cynamon. Lubię tworzyć swoje własne kompozycje ziołowe w zależności od nastroju i potrzeb mojego ciała. Taka wyciszająca chwila z kubkiem naparu kojarzy mi się z japońskimi rytuałami. Podczas picia herbaty staram się przebywać moimi myślami tu i teraz i zanurzyć się w pełni w tym momencie. Myślę, że warto jest odnaleźć w swojej codzienności choć chwilę na taki moment relaksu, zwolnienia, zaopiekowania się sobą, także w tym aspekcie fizycznym. Lubię też na co dzień przekonywać się o tym, że niekoniecznie musimy wydawać duże kwoty na to, by sprawić sobie przyjemność, rozluźnić się czy zmienić perspektywę i odpocząć. A jaki jest Twój ulubiony sposób na domowe spa? Jeśli masz ochotę, podziel się w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnych filmach.